Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na Leszczyńskim Rynku na 12. Jarmarku Kupieckim Szlifowanie Bruku.
Nocą, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię i tylko czekam na ciebie, aż przyjdziesz i pokażesz mi niebo i wreszcie polecę do niego nocą, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię i tylko czekam na ciebie, aż przyjdziesz i pokażesz mi niebo i wreszcie polecę do niego. Nocą, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię i tylko czekam na ciebie, aż przyjdziesz i pokażesz mi niebo i wreszcie polecę do niego nocą, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię i tylko czekam na ciebie, aż przyjdziesz i pokażesz mi niebo i wreszcie polecę do niego. Nocą, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię i tylko czekam na ciebie, aż przyjdziesz i pokażesz mi niebo i wreszcie polecę do niego.
Czy piosenki, które dzisiaj zagraliście, były jakoś specjalnie wybrane?
To znaczy wybrane może nie specjalnie, bo pasują do formy zespołu, do tego, że są instrumenty dęte, więc staramy się wybierać takie piosenki, które będziemy mogli wszyscy grać i padło na te i fajnie nam się je gra, przyjemnie.
Jak interpretujesz nazwę Szlifowanie Bruku?
Szlifowanie bruku. Myślę, że jest to coś takiego, ludzie mogą sobie przychodzić, jest jarmark i szlifowanie bruku, same te słowa, myślę, że znaczą to, że przychodzą ludzie i po prostu chodzą po tym bruku, kupują różne rzeczy, cały czas rynek jest przewijany przez dużo ludzi i po prostu o to chodzi.
Dlaczego szlifowanie bruku? No to jest takie nawiązanie do naszych najsympatyczniejszych tradycji, jakie były w mieście, w Lesznie. Był taki moment, kiedy ludzie uwielbiali spacerować i spacerowali dookoła rynku, ulicą Słowiańską, spacerowali na leszczyńskich plantach i kolokwialnie mówiono, że szlifuje się bruk. Myśmy nawiązali właśnie do tych najlepszych tradycji i chcemy sprowokować w społeczeństwie leszczyńskim to, ażeby częściej odwiedzali Stare Miasto, częściej odwiedzali rynek, przyległe ulice, planty i żeby szlifowali bruk. My zapraszamy, tak jak już tutaj widać, Teatr Wagabundę z Krakowa, którzy Przez cały dzień, tak długo jak trwa jarmark, zabawiają, zwłaszcza dzieci. Są do tego fantastycznie przygotowani, mają najróżniejsze sprzęty, które przywożą ze sobą. I wydaje się, że naprawdę wszyscy fantastycznie się bawią. Już jutro staną tutaj najróżniejsze warsztaty rękodzielnicze i między innymi będą również duże tradycyjne krosna, gdzie będzie można zobaczyć, jak to sukno powstawało. Będą witrażownicy, myślę, że będą jeszcze inni, będą antykwariusze, numizmatycy, będziemy bili również monetę tynfa. Także ja uważam, że atrakcji nie zabraknie i w historycznym nawiązaniu będzie sporo. Punkty wszystkie gastronomiczne, kawiarnie przygotowały się do tego, żeby dogodzić podniebieniom mieszkańcom Leszna, zresztą nie tylko, bo myślę, że tutaj wiele ludzi z okolic odwiedzi leszczyński rynek. Myślę, że gastronomia stanęła na wysokości zadania. Jutro udowodni, że nie tylko Polak schabowe je, a są tak wykwintne dania przeznaczone na jutrzejszą degustację. Przy czym myślę, że tutaj najważniejszym aspektem w tym wszystkim to jest każde danie za 2 złote. Także tutaj mamy bardzo szerokie spektrum przygotowanych dań przez gastronomię i wszystkich mieszkańców zapraszamy, bo na pewno nie pożałują. Wszystko właściwie można zobaczyć na stronach internetowych, na portalu Radio Elka. Tam są pokazane te wszystkie dania. Przepiękne, cudownie wręcz pretendujące do tego, żeby tu przyjść i skosztować.